Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec sypany. Potrzebować będziemy do masy makowej. Mam tutaj trzy szklanki zmielonego maku. Do maku dodaję pół szklanki cukru, dziesięć deko masła. Mak miał, miałam zmielony i zalałam szklanką wrzącej wody. Trzy szklanki zmielonego maku, szklanka wrzącej wody. I teraz to należy podgrzać. Dodaję troszeczkę olejku migdałowego i to podgrzewamy i później do masy dodamy orzechy, szklankę mam orzechów i jedno jajko. To będzie masa makowa. Masę makową przestudzimy i później wyłożymy na ciasto. Jeżeli nie mamy mielonego maku, to mak należy zalać wrzącą wodą i później pomielić w maszynce do mielenia mięsa. I będziemy mieli masę makową. A tutaj mamy ciasto. Do ciasta mamy dwie szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, dziesięć deko masła, jedno jajko, cztery łyżki cukru i łyżeczkę proszku do pieczenia. Masło ścieramy do mąki i zarobimy ciasto. Wyłożymy połowę ciasta, wyłożymy do formy, a następną połową posypiemy wierzch naszego makowca. Dodajemy jajko, cukier i proszek do pieczenia. I ciasto energicznymi ruchami zarabiamy.
Tak jak wspominałam, jest to ciasto sypane, więc nie wyrabiamy za długo, szybciutko zarabiamy i połowę wyłożymy do formy. Tak, już ciasto mamy zarobione i wykładamy połowę do formy. A pozostałą część wyłożymy na makowiec. Formę dwadzieścia na dwadzieścia mam wyłożoną papierem do pieczenia i wyłożyłam część masła. Masę należy makową ostudzić. Dodamy do ostudzonej masy orzechy i jajko. Pamiętamy o mieszaniu, aby nam się tak to wygląda. Przeważnie mak mamy zalany wrzącą wodą, tak trzydzieści minut. I później już mamy miękki mak. Masę makową już mam przestudzoną. Dodaję orzechy. Należy to połączyć. Ulubione orzechy, w moim przypadku są to nerkowce. Możemy mieć orzechy włoskie. Jakie w domu mamy, możemy rodzynki dać. Jakie w domu orzechy mamy, takie do makowca stosujemy. I dodaję jajko. I dokładnie łączymy. I masę makową wyłożymy na ciasto. Należy wyłożyć i równomiernie rozprowadzić po całej powierzchni. Rozprowadzamy i wierzch posypujemy pozostałym ciastem. Makowiec sypany będziemy piekli około czterdzieści minut w stu siedemdziesięciu stopniach.
Wyrównujemy i makowiec sypany wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda makowiec sypany. Jest bardzo gorący. Chciałam ukroić kawałeczek. Zawsze powtarzam, że czekamy, aż ciasto ostygnie, ale ja chciałam pokazać, jak wygląda w przekroju. Tak wygląda makowiec sypany. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Makowiec sypany.